No i zaczyna nam się nasza walka zbliżać ku początkowi tak zwanemu odzyskania wolności. No i teraz jest pytanie, czy zakonspirowane, bo to już jest ten czas, zaraz powiem dlaczego, ten czas osądu ostatecznego, decyzji, osądu samego siebie, po czyjej stronie jestem, czy będę, będę okradał sam siebie i służył tym swoim dobrym tak zwanym panom i ich słuchał, albo wezmę sprawy w swoje ręce i zacznę decydować sam o sobie. Tak to ma wyglądać, moi mili, dzisiaj, w tym dzisiejszym świecie. I teraz tylko właśnie od nas jest, zależy. Nie wiem, czyście widzieli już, podejrzewam, że, że niektórzy z was widzieli, yy, <laughs> widzieli pismo Tadeusza Cichockiego. Myślę, że ci, co go widzieli, to już znają temat, ale jest to wezwanie, ja już wam pokazuję. Gdzie tu mi mamy? Tu jest E D G, ta przeglądarka. E D G. No już wam pokazuję to pismo, no i postaram się y, przeczytać, czyli do zakonspirowane Trybunały Narodu Polskiego, czyli zwracamy się do przedstawicieli zwierzchnika władzy o, decy- o decyzję, tak zwaną ostateczną decyzję, po której stronie jesteśmy. I to będzie teraz zależało los naszej ojczyzny od tego, co zrobią Polacy. A mianowicie y, tym pismem Tadeusz już ostatecznie poinformował nas wszystkich, że pokojowe rozwiązanie problemów naszej ojczyzny, czyli rezygnacja tych tak zwanych uzurpatorów ze z zajmowanych stanowisk bezprawnie, już nie dojdzie do skutku, także to macie potwierdzone. Pisanie do uzurpatorów to już nie ma sensu, to jest tylko ujawnianie się, więc trzeba sobie już dać spokój z pisaniem. Takie jest moje zdanie, nie wiem jak będzie Tadeusza, ale wzywać oszustów po to, by tych terrorystów i faszystów po to, by przestali być faszystami, już jest chyba mało efektywnie, jest, jest na to już chyba ta za późno.
A więc wam to przeczytam. Zakonspirowane Trybunały Narodu Polskiego. Do wiadomości nielegalnie funkcjonujący Sąd Rejonowy dla Warszawy w Woli, drugi Wydział Cywilny. Ulica Kocjana trzy, Warszawa. Dotyczy sprawy dwa C O sześćset osiem łamane na dwadzieścia jeden. I wezwanie. Działając w najlepszym, najlepiej rozumianym interesie Rzeczypospolitej Polskiej, narodu polskiego, ostatecznego decydenta w sprawach państwa, wzywam zakonspirowane Trybunały Narodu Polskiego do a. Sukcesywnego i konsekwentnego wydawania sprawiedliwych wyroków w imieniu zwierzchnika władzy w Rzeczypospolitej Polskiej na przedstawicieli wszystkich nielegalnie funkcjonujących organów w państwie w związku z ich zbrodniczymi działaniami na szkodę Polski i Polaków. Artykuł dwudziesty trzeci ustawy o dostępie do informacji publicznej, sto osiemnaście, sto osiemnaście a, sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia siedem, sto trzydzieści trzy, sto sześćdziesiąt pięć, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt jeden, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście trzydzieści jeden, dwieście pięćdziesiąt osiem artykuły Kodeksu Karnego, cztery, siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć i czterdzieści pięć Konstytucji oraz artykuł ósmy Dekretu Zwierzchnika Władzy oraz brakiem perspektyw na dobrowolne przedstawienie, za, dobrowolne zaprzestanie tego przestępczego procederu. B. Dopilnowania wykonywania ich przez zakonspirowane oddziały obrony koniecznej narodu polskiego. Podpisano Tadeusz Cichocki, przedstawiciel zwierzchnika władzy w Rzeczypospolitej Polskiej. Tak wygląda odezwa, wezwanie na, na narodu polskiego do działania. No i teraz jest pytanie, pytanie, czy ten sąd ostateczny odbędzie się już w naszych głowach, czy już jesteśmy na tyle gotowi, by podjąć konkretne działania w celu ojczyzny ratowania. To czas, moi mili, już nie ma, nie ma sensu już pisanie do oszustów, nie ma sensu, już od dłuższego czasu mówiłem, że to nie ma sensu. Ja przestałem pisać od jakiegoś czasu, tak jak żeście zauważyli. Obserwowałem, co się dzieje, w jaki sposób sobie radzicie. Jest to tak, tak sobie, więc każdy chyba już rozumie, że Pokojowe przemiany w naszej ojczyźnie nie dojdą do skutku z racji tego, że wszyscy ci, co siedzą na tych stołkach nieuprawnieni, dobrowolnie z nich nie chcą ustąpić w żaden sposób. Pomimo tych apeli w ostatnim miesiącu, żeby formalnie ustąpili ze stanowisk. Nie zrobili tego, więc teraz się muszą liczyć z tym, że zakonspirowane Trybunały Narodu Polskiego mogą wydać na nich wyrok, a oddziały obrony koniecznej ten wyrok wykonać. Więc tak sprawa wygląda. Nie pytajcie mnie nic o nic więcej, bo ja po prostu nic nie wiem w tym temacie i nigdy się nie dowiem. Nawet mnie to nie interesuje. Zakonspirowane Trybunały Narodu mają się składać z trzech, minimum trzech ludzi prawych, którzy w zgodzie z własnym sumieniem i dobrem własnej ojczyzny wydadzą wyrok, a zakonspirowane Trybunały Narodu tenże wyrok wykonają. Koniec zabawy, moi mili, w ciuciu babkę. Koniec. Więc tak wygląda sytuacja w naszej ojczyźnie na dzień dzisiejszy. Stąd ten mój, mój apel. Nie wiem nawet o czym gadać, bo teraz to już nawet o czym, nie ma o czym gadać. Po prostu do dzieła, rodacy. Do dzieła. Tak, moi mili. No i co teraz? Teraz każdy wedle własnego sumienia, stosując artykuł ósmy, stosując artykuł siódmy, zresztą nie tylko, nie tylko Tadeusz już o tym mówi, ale wszyscy o tym trąbią, że niestety Polaków wpędzają jako mięso armatnie w kolejny konflikt zbrojny. Moim zdaniem, nie chcę tutaj wróżyć i nie jestem tutaj jasnowidzem, ale mam takie przeczucie, że wszystko się zacznie w marcu, tak naprawdę w marcu. Jeszcze ten luty będziecie mieli czas na to, na to żeby się y, doszykować do, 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 do perfekto. Takie mam odczucie, ale to jest tylko moje odczucie, niczym nie potwierdzone, także tylko tak wewnętrzne, że ten cały bajzel planują chyba na marca, to są ich ulubione daty, także tak może się to stać.
Ale nie wiem, nie będę zgadywał, także mówię, że to są tylko moje i wyłącznie odczucia. Nie wiem, jakie są wasze. Tak jak powiedziałem, czas na dobrowolne odstąpienie od nielegalnego funkcjonowania już się skończył. Teraz już tylko zależy od Polaków, w jaki sposób, jak będą działać. Ja już nikomu nic nie zamierzam mówić. Wszystko zostało powiedziane. Jeżeli ktoś chce, to sobie oglądajcie te filmiki, bo, bo ja już więcej nic do powiedzenia. Naprawdę nie mam nic do powiedzenia. Osądza, ostateczny ten osąd, tak jak tutaj w tytule naszego live'a dzisiejszego, samego siebie. Każdy samego siebie, a potem możemy brać się za osądzanie innych. Wpierw samego siebie, czego chcę, w którym kierunku chcę pójść, czego oczekuję od, od, od życia i po co tutaj jestem. Tego osądu na te tak, tak zwane pytania muszy, musi, musi się sobie każdy odpowiedzieć. Więc tak to, moi mili, wygląda sytuacja. Więc koniec tej zabawy, ciuciu babkę w te pisanie pism, wystawianie deklaracji już nie ma sensu. Nie ma sensu yy, pisać jakichkolwiek deklaracji. Uważam, że ten czas yy, był i tak długo wyciągnięty, więc kolejne pisanie deklaracji absolutnie mija się z jakimkolwiek sensem. Jeżeli, jeżeli do tej pory nie ułożyli sobie Polacy w głowie tego, żeby, żeby co i w jaki sposób robić, to teraz już jest moim zdaniem za późno na jakiekolwiek deklaracje, ofer-, wycenianie swojej służebności i tak dalej. Ten czas był, minął już bezpowrotnie na pokojowe załatwienie sprawy. Nikt z tych uzurpatorów nie chce dobrowolnie oddać tego tak zwanego stołka, na którym siedzi. I nie sądzę, że kiedykolwiek oddać. Zresztą ja to od samego początku mówiłem, że jak i cała masa ludzi mi znajomych też to samo powtarzali, że oni dobrowolnie nie zejdą. Tu trzeba wziąć kija i wypędzić to towarzystwo, bo inaczej nie zejdą dobrowolnie. Spodobało im się terroryzowanie, dyskryminacja Polaków i po prostu to jest ich życie.
Więc tak to wygląda. Moi drodzy. I to by praktycznie by był cały live. Możemy kończyć. Kończyć te gadanie, te oglądanie, wyczekiwanie kolejnych transmisji. To by było wszystko, co mam do powiedzenia. Kto miał się nauczyć, to się nauczył. Kto się nie nauczył, to już musi to robić sobie w jakimś... Yy, oglądać starsze filmy. Ja myślę, że to tego gadania jest koniec. I tyle. Resztę, resztę w rękach Polaków. Czy się okażą mądrym narodem, czy stadem głupców, który, który pójdzie ginąć za nie swoje interesy. Więc tak to, tak to wygląda. Zobacz, a to się, mówię, okaże. Okaże do wiosny. Także ten mój filmik, który tam kiedyś mówiłem, pola orać, gnój wyrzucać, był parę lat za wcześnie nagranych, widać, widać to teraz się ma spełnić, albo, nie, albo się nie spełnić, nie wiem. Nie wiem, nie chcę wróżyć, nie chcę zgadywać, bo to z tego zgadywania to różnie wychodzi. Tak. Oni są gotowi ginąć za, za, za swój byt wygodnego życia i to już dawno powiedziałem. Gotowi są zginąć. Proszę, udostępniajcie, klikajcie te łapki w górę.